Siema widzowie, dzisiaj jeszcze raz z mojego serwera Minecraft. Jak widzicie, tutaj jest trochę porobione. Trochę tutaj robiłem taki mały salonik. No i wezmę jeszcze kilof i sobie porobię. W odcinku, to czyli w tym tamtym, że będę z kolegami. Ale kurde, jestem z, naprawdę mega dużo. Budowałem moje miasto. Kurde, no widzowie, kurde. Aż mnie zadziwiliście. Prawie trzysta. Więc to jest naprawdę dużo. Dla mnie to jest mega potrzebne. I dlatego nagrywam. No tak, dzisiaj tak. Zrobię tutaj taki salonik. Że tutaj wezmę, żeby, żeby było ładniej. To tak, będę już mikstury powoli robił. Tutaj będzie właśnie taki salon do statywu alchemicznego, to czyli taki, takie laboratorium. Laboratorium. O. Co to? Myk, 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 myk. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Je, jeszcze raz. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jeszcze tutaj dorobię jeden. I tutaj jeszcze zrobię. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra. No a tutaj zrobię jeszcze tą ścianę. Żebym miał to z głowy. O, nie do lawy, bo mam netheritowy set, ale no. No i tak się palił. Więc i taki piecyk zrobimy dzisiaj. Więc tak. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra. Jeszcze tutaj wezmę podświetlę, ale... O, dobra, mam. Widzowie. Pochodnie. Więc tak, co jeszcze? Na pewno kominek, żeby było ładniej. Więc tak, też będę jeszcze robił brodaweczki. Hmm. Też wezmę... Nie. Skrzynia. Skrzynię se wezmę. I zrobię taki mój pokój. Znaczy nie pokój, tylko pokój. O, takie wejście będzie. I dobra. Jeszcze takie... O. Takie to będzie ideal. Ma, no, znaczy nie małe, ale Więc zrobię tutaj okieneczka, ale może będę musiał wziąć. O kurde. Wiedziałem, że już jestem na zewnątrz. No, wezmę to, zakryję na, na razie, bo nie będę na zewnątrz. Teraz. Tylko wezmę teraz to. Wezmę na ziemię. Znaczy ziemię na cegły, bo to źle wyglądałoby. Jakby była ziemia. Ej, o, coś takiego, okej. O kurde, drabineczki. Drabinki, więc tutaj raczej nie, nie poszerzę, więc tak. Wiadro lawy wezmę. No i tutaj zakryję, ale to zrobię. Tutaj piecyk będzie. Tutaj będzie lawa. Hmm. I tutaj będzie... Kurde, źle to zaplanowałem. O. Mm, już to robię. O, tutaj będzie właśnie piecyk. O, teraz to będzie idealnie. Perfekt. No to tak, jeszcze... Kurde, będę musiał jeszcze to wywalić, bo ziemia mi nie jest potrzebna do niczego. Żelazo też, bo mam netherite'owy set. Um, ogniska. Ognisko idealnie. Mm, jeszcze taki kominek będę musiał zrobić. Cegieł. Żeby ładniej to wyglądało. Jeszcze wezmę te kraty. No to to tak będzie wyglądało, że tutaj zrobię kominek, żeby było ładnie. A tu, o, wezmę. Ale to, kurde, będzie, kurde, trochę zaśmiecało, ale i tak będzie ładnie. Hmm. I tak będzie ładnie, bo i tak będzie takie wentylacje, tak możemy powiedzieć. Tak mogę powiedzieć. No, no tak, tutaj zrobię takie poddasze. No kurde, to pali się jak normalny piecyk. O, tutaj. No nie będę tutaj statywu brał.
O, jeszcze tak. O, żelazo nawet. Dziwne, że tak blisko ziemi. No, powiedzieć, że to jest ładne, nie? Takie ognisko. O, jeszcze tutaj będę robił takie metylunie. No to tak, tutaj piecycek. Znaczy nie piecycek jak po bobasku, tylko normalnie piecyk. Znaczy to nie będzie piecyk, bo przecież... O, to będzie piecyk do żarcia. <laughs> To będzie piecyk do żarcia, widzowie, no. Będzie naprawdę piecyk do żarcia. Palił kiełbaski. Ja tak zrobić z kolegami. Będę musiał nagrać taki film z kolegami. Oczywiście to mega fajne będzie. O, tutaj jeszcze będę. O, kurde, co ja robię? No to co? Bierzemy ognicha. No to o. Tutaj. Gdzie ja stawiam? No to tutaj będzie. Nic nie widać. O. Nie, tutaj. I dobra. Co ja robię? Jasno! O, nie no kurde, no postaw to normalnie, dobra. To będą kiełbaski pieczone. No szybciej i pyk. Ale dym. A no nie, zrobię jeszcze większy. Widzowie, kurde. To będzie mega ładne. No, ale mnie, mnie wystrzeliło, o. Wystrzeliło jak petardę. Jak prawdziwą petardę. No a teraz będę raz po drugim, to znaczy jeden na drugi, myk, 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 żeby kiełbaski się... Znaczy nie, tutaj będzie taki normalny piecyk. Oczywiście. A potem będę robił. Ale kurde, no powiedzcie, to jest ładne. Ej, tutaj.
Będę musiał jeszcze zbudować trochę muru. Ale to ja kiedyś to pójdę jeszcze powiększyć moją bazę. Jeszcze mój pokój. Będzie, znaczy ognisko, gdzie będzie na przykład kiełbaski będę podgrzewał. No to o, tutaj zrobię. Ale zapchało się. No to tak. Mm, dobrze to będzie leciało. Jeszcze to tutaj do góry będę, bo wentylacja, znaczy zapcha się pokój tym śmierdzącym dymem. No już nie jest to w moim pokoju. Chcą się przedostać, to dlaczego tam nie możecie? I tak tutaj zrobię szybko. Przecież nie będę tutaj zapraszał zombiaczków. No, jak są Wojanowice, to i mogą być Bartkowice, nie? Też jestem hardkorowym youtuberkiem. Jak jestem, to i jestem, kurde. I tak dzisiaj już pokazałem, jakim jestem Sigmą w szkole. No, no żartuję. Nie byłem Sigmą. To tylko to. Nie do nauczyciela. O kurde, skąd to ten szmaragdzik? Dlaczego? Jakim cudem tutaj się pojawił? O kurde, a tutaj na dole zrobię na film, na filmie i kurde, będzie super. Piękne. No, teraz po trzy, cztery. No to tutaj wezmę. Mm.
No dobra. No tutaj jest w sumie stromo. To wszędzie będą mury. Bo tak. No to kurde, ej. Kurde, widzowie, to będzie ogromne. Pokój to już skończę w następnym odcinku. No i tak. I tak w ogóle Bartkowice to będą tylko budowane no, z widzami. Znaczy na YouTubie będę tylko. I tak. Followers i tyle. <laughs> Nie no, żartowałem. Dobra, i tak, kurde. I tak piękne, więc może jak tutaj już prawie skończyłem mur, to ja z wami już będę kończył. Ech, może dzisiaj jeszcze zrobię jeden film. Ale to mo, są, jest, no, no nie wiem, ile będzie szans, ale może zero przecinek zero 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 jeden. Więc tyle, no to dobra. Ja, ja już z wami kończę. Ja już naura, naura widzowie.